Z kart historii brytyjskiej Polonii. sto jeden lat temu, pierwszego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku we Lwowie urodził się kapral Jerzy Szymański, najstarszy mieszkający w Manchesterze żołnierz generała Andersa. Wywieziony ze Lwowa przez N K W D w głąb Związku Sowieckiego, został przydzielony do katorżniczej pracy przy wyrębie lasów na Syberii. Po układzie Sikorski-Majski dotarł do tworzącej się armii Andersa, w szeregach której przeszedł cały szlak bojowy, walcząc między innymi o Monte Cassino. Po wojnie osiedlił się w Manchesterze, gdzie mieszka do dziś. W imieniu organizatorów zapraszamy do wzięcia udziału w akcji Kartka urodzinowa dla polskiego bohatera. Życzenia, które należy przesłać pod wyświetlony na ekranie adres, zostaną doręczone dostojnemu jubilatowi w dniu urodzin. Dwustu lat, panie kapralu.